To co, jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Jesteśmy po raz trzeci na Caldeirao. Za pierwszym razem nie doszliśmy do końca.
Zgubiliśmy... Tak, nie doszliśmy do Caldeirao Inferno, a później jak się okazało, straciliśmy część materiału do vloga. Za drugim razem jak przyjechaliśmy, była ulewa, dlatego jesteśmy trzeci raz. Wygląda na to, że warunki mamy ok, dlatego ruszamy. Dojazd z Funchal zajmuje około pięćdziesiąt minut. Na miejscu jest parking płatny, około euro za godzinę.
Mhm.
Zobaczymy, ile nam zejdzie. Powiem wam na końcu, ile zapłaciliśmy.
Co jest ważne, tutaj zawsze trzeba być przygotowanym. Kurtka, tak. Druga przeciwdeszczowa kurtka w plecaku, dlatego że ten rejon jest dosyć chłodny i jak na wybrzeżu teraz byliśmy, to wiecie, krótkie rękawki, a tutaj
dwadzieścia stopni, a tutaj na północy piętnaście stopni. No i trzeba się ubrać bardziej.
e, tak wygląda nasza trasa. Czeka nas siedemnaście kilometrów, start w dwie strony. Startujemy w Santanie i musimy dojść aż do Caldeirao do Inferno. Trasa jest dosyć płaska, jak możecie zobaczyć, bo praktycznie e, nie ma żadnych wzniesień.
Nie ma jakichś podwyższeń, dopiero do Caldeirao Verde jest około stu metrów przewyższenia, dopiero podejście na, do Caldeirao do Inferno to około trzystu metrów
Mhm. I co? Mamy tutaj e, takie charakterystyczne domki, e, które, w których w środku jest kawiarnia, można się czegoś ciepłego napić, zjeść ciastko. One są bardzo charakterystyczne dla tego regionu Santana.
i są kryte strzechą.
Tak.
Idziemy je zobaczyć z bliska. Tutaj z parku Queimadas. No właśnie gęsi mnie witają. <laughs> No, halo, ja tu nagrywam. Gęsi już skończyły swój koncert, więc mogę wam powiedzieć więcej o tym, gdzie jesteśmy. W parku Queimadas rozpoczyna się kilka szlaków, w tym ten najbardziej popularny P R dziewięć Caldeirao Verde i później Caldeirao do Inferno, którym zaraz pójdziemy i go zresztą go zobaczycie. Ale tutaj za mną rozpoczyna się szlak Camino para Todos, który jest bardzo łatwy, można iść tutaj, z tego co widzieliśmy z dziećmi, jest bardzo płaski i można zobaczyć najbliższą okolicę i też e, wyruszyć na podglądanie ptaków, które żyją w tej okolicy.
Caldeirão Verde jest jedną z najpopularniejszych tras na Maderze i wcale się nie dziwimy, ponieważ idąc tym szlakiem możemy zobaczyć wszystko, co jest najważniejsze na Maderze. Są piękne drzewa, ptaki, wodospady, góry, lewady i szerokie ścieżki, tak jak ta.
Mhm.
Więc przyjeżdżając tutaj na tydzień, myślę, że to będzie jeden z lepszych wyborów, jeśli chcemy zobaczyć, co jest najfajniejsze na Maderze, a nie mamy czasu, żeby chodzić po kilku szlakach.
To jest jedna z naszych w sumie ulubionych lewad. Była pierwszą lewadą, więc może też dlatego się tak zakochaliśmy w niej, ale myślę, że naprawdę warto tutaj przyjść i przejść te kilkanaście kilometrów.
Tak. Trasa cały czas prowadzi wzdłuż lewady, teraz jest taki węższy moment. Dopiero w dalszej części są takie naprawdę wąskie, że jedna osoba się mieści, ale spokojnie są barierki, które chronią przed upadkiem. A tak to na razie na początku trasa prowadzi dosyć szeroką ścieżką.
Ostatnio jak tutaj byliśmy, to przez tą rzekę, le-, znaczy rzekę, przez tą wodę, która tutaj płynie z wodospadu, ledwo przeszliśmy i wody było tutaj naprawdę, naprawdę sporo.
Ten wodospad po prostu zależy od ilości opadów na wyspie, nie?
Także myślę, że jak przyjedziecie tutaj w lecie, to tutaj może być taki siurek.
Albo nie być go w ogóle.
Albo w ogóle.
Na trasie możecie zobaczyć wiele takich miejsc jak to, gdzie po prostu woda kapie ze skarpy i albo da się obejść to bokiem, tak jak teraz, albo trzeba będzie przejść pod wodospadem lub spadającą wodą. Na samym początku, jak przyjechaliśmy i szliśmy trasami, widzieliśmy takie niteczki zwisające w wielu miejscach z drzew. I zastanawialiśmy się w sumie, co to jest, i później między innymi od Jurka się dowiedzieliśmy, że są to porosty, które rosną tylko w miejscach, gdzie jest najczystsze powietrze. I są takie wskaźnikiem, ich jest im więcej, tym jest czystsze powietrze. Dlatego osoby przyjeżdżające z południa Polski, gdzie powietrze jest wątpliwej jakości, <laughs> mogą doznać lekkiego szoku i na przykład źle się czuć na początku, ale spokojnie tutaj można oddychać naprawdę pełną piersią.
Na Maderze jest bardzo dużo takich miejsc, gdzie spotkacie po prostu, zobacz, takie całe drzewo. Tam to tak macie.
Mamy pierwszy wodospad, który widać ze szlaku. Jest całkiem spory. No i to jest właśnie dobra pogoda na Caldeirao, czyli pochmurno. W pełnym słońcu to miejsce nie będzie wyglądało tak, jak powinno. W deszczu tym bardziej będzie przejście nieprzyjemne, a taka lekka mgiełka, chłodno, chmury są jak najbardziej optymalne.
I ta zieleń jest taka bardziej żywa wtedy, nie jest przepalona e, słońcem, więc pogodę mamy bardzo fajną.
To głęboko. Jeszcze jeden rzut oka na wodospad i ciśniemy dalej.
Drogowskaz, że przeszliśmy już cztery i pół kilometra. Przed nami kolejne dwa kilometry do Caldeirao Verde, cztery dwa do Inferno. Jest zakaz wchodzenia do jeziora pod wodospadem na Caldeirao Verde. Uruchamiamy czołówki, kolejny tunel. Tutaj ważna informacja w tunelu.
Uważaj, jest mokro. No.
Ścieżka jest dosyć wąska, trzeba oczywiście uważać na głowę, ale po, popatrzę w lewo. Po lewej stronie jest barierka niżej, a w dole jest lewada.
Aha, myślałam, że raz.
Słuchajcie, w tym miejscu jak byliśmy ostatnio był wodospad. Teraz właśnie możecie zobaczyć, jak pod nim przechodziliśmy. Ostatnimi czasy w ogóle, znaczy nie w ogóle, bardzo mało padało na wyspie. Po prostu wodospad znikł. Ona za spokojnie idzie, za wolno. Droga powrotna przez wodospad minęła. Jesteśmy chyba bardziej przemoczeni niż idąc w tamtą stronę. O wiele gorzej, ale plus jest taki, że już mamy blisko samochód i schowamy się w ciepełku i wygrzejemy.
Alvaro!
Taki mokry Włoch. Uwaga, święto. Doszliśmy do Caldeirao Verde, która jest tam. Teraz musimy przejść kawałek rzeką po kamieniach i mamy sto metrów do Caldeirao.
Dotarliśmy do celu naszej wyprawy, jest za nami wodospad Caldeirao Verde. Stąd można wracać tak naprawdę na parking i zakończyć swoją przygodę z tą lewadą, lub tak jak my, iść dalej, przeciorać się, zrobić fajne podejście na Caldeirao do Inferno, skąd dzieli nas jeszcze dwa i pół kilometra marszu.
Dokładnie. Wodospad Caldeirao ma sto metrów wysokości i znajduje się w takim kotle.
Kotle, bo jak sprawdziłem, nazwa Caldeirao Verde oznacza zielony kocioł, no i idealnie pasuje do tego miejsca. Ruszamy dalej. Tutaj w prawo można iść i wracać już na parking, a dla chcących bardziej, tak jak mówię, się zmęczyć, trzeba przejść przez rzekę. I tutaj dwa dwa kilometra Caldeirao do Inferno. Żwawym krokiem, bo Justyna jeszcze nie wie, co ją czeka za chwilę.
Zaczynają się schody. Wychodzimy teraz do Inferno, dziewięćset metrów do góry.
dziewięćset metrów.
Woohoo!
No to trening na dzisiaj będzie zaliczony.
U P I A.
Jesteśmy na górze schodów i troszkę nas zastanawiają te znaki, żeby nie pływać, uważać jak się idzie i dokąd prowadzi ta szlak. Czemu są tory?
Już odkryliśmy, gdzie ten tunel prowadzi. Na mapach można zobaczyć. Idziemy prosto, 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 prosto i można dojść tędy do Pico Ruivo.
Idziemy?
No, nie dziś.
<laughs>
<laughs> My idziemy w prawo.
Jedziemy tamtym szlakiem do Caldeirao Inferno, a ten tunel tutaj prowadzi dalej, łączy się z, z lewadą Caldeirao Verde Superior, więc chyba jakieś górne dojście na szczyt wodospadu.
Bo chmury atakują.
No właśnie, bardziej jaka piękna pogoda nam się zrobiła. O nie, najgorzej!
Przejście pod wodospadem.
Przejście pod wodospadem.
W kolejnym tunelu mamy taki taras widokowy. Jak jest mega zielono. Coś nieprawdopodobnego. Słychać już wodospad. Ostatni, który dzisiaj chcemy zobaczyć. No i tunel, czyli ciemność. I tam wejście do niego. Wow, gdzie my trafiliśmy, to jest coś pięknego. Jakaś magiczna kraina. Jak tam?
Ale to fajnie wygląda, nie?
No, coś pięknego.
Dotarliśmy do końca naszej wycieczki, czyli do Caldeirao do Inferno. Całość zajęła nam około trzy trzy i pół godziny.
Ale w jedną stronę.
Tak, więc czeka nas jeszcze powrót prawie dziesięć kilometrów, także się spieszymy, żeby zdążyć przed zachodem słońca. Cała trasa jest przepiękna,
Tak, bardzo malownicza, bardzo zielona. Taka perełka Madery. Wszystko widać, co ma być.
ale osoby z klaustrofobią nie polecamy totalnie, bo jest naprawdę bardzo dużo tuneli, e, więc musicie na to zwrócić uwagę, jak będziecie wybierać szlaki na Maderze.
Tak, i tymczasem kończymy nasz vlog, ponieważ musimy wracać tą samą trasą, więc nie będzie już raczej nic ciekawego. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
Ciao!
Ciao!